Jedziemy. Dobra. E, Skąd pomysł, żeby dzisiaj przyjść na warsztaty z Anią Samusionek pod tytułem Jestem emocją, zamiast na przykład z dziewczynami na dobre wino wyskoczyć?
Powiem tak, wino wypiłyśmy na dole, więc było już takie delikatne przygotowanie. A skąd pomysł? Yy, ogólnie jestem coachem yy, i zajmuję się tego typu rzeczami. Sama prowadzę grupy i interesują mnie wszystkie osoby, pomysły, jak zarządzać emocjami, co robić i co nam to daje w życiu. Na przykład, nie wiem, ostatnio film krótki, dwadzieścia minut Jacka Walkiewicza, który daje też dużo przemyśleń, daje pozytywną energię i pobudza nas do działania i do myślenia.
Czy generalnie ludzie mają problemy z okazywaniem emocji i z wyrażeniem ich?
Można powiedzieć, że coraz więcej, ponieważ zamykamy się w erze komputera, internetu, gdzie tych emocji werbalnie nie możemy przekazać, tylko czasami słownie, ale nie ma nic lepszego jak ta bliskość i te emocje przekazywane bezpośrednio drugiej osobie. Myślę, że to jest najważniejsze.
A jak radzić sobie właśnie z brakiem e, okazywania emocji?
Jak radzić sobie? Ja myślę, że najważniejszą rzeczą to jest pielęgnowanie przyjaźni, związków partnerskich czy relacji rodzice-dzieci i dbać o to. I radzenie, może szukanie pomocy, może takie spotkania jak dzisiaj pomagają nam zatrzymać się na chwilę i spojrzeć z boku, że jednak wrócę do domu i przemyślę, czy może warto porozmawiać z mężem czy z dzieckiem i zobaczyć, co u niego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.